No i lecimy z kolejnymi, słuchajcie, fajnymi rzeczami. Tutaj macie marynarki. Marynarki, słuchajcie, z marki polskiej By Me od rozmiaru XS do rozmiaru L są dostępne również w sklepie online. Cena, dziewczyny, marynarek to 229 zł. Polska produkcja, bardzo, bardzo fajne marynarki. Tutaj jest na styl bardziej taki dresowy, spokojnie do t-shirtu, spokojnie do topów, do jeansów, jak i też na elegancko możecie sobie założyć, ale polecam właśnie tak do t-shirtu, do adidasów, fajnie będą się prezentowały. Dodatkowo, dziewczyny, spodnie, troszkę prześwietla tutaj, ale one są białe, z taką różą, z łańcuszkiem, oczywiście wszystko jest odpinane, delikatne przytarcie, kolorek biały, od rozmiaru XS, dziewczyny, do rozmiaru XL, cena to jedyne 99 zł. I przepiękne, dziewczyny, topy na wzór pinko tutaj. Macie trzy kolorki, cena, dziewczyny, to 59 zł, jest szary, jest kolorek biały i jest kolorek khaki. Jak macie ochotę, polecam na XS, S, M, dziewczyny, tak do 90, maksymalnie 4 w biuście, żeby to też fajnie wyglądało. Także zapraszam serdecznie, zamawiajcie również w komentarzu. Topy szary, biały i kolorek khaki 59 zł, spodnie 99 od XS do rozmiaru XL i żakieciki, dziewczyny, marynarki od rozmiaru XS do rozmiaru L. Cena to 229 zł, także zapraszam serdecznie. Buziaki.